Inter chce tutaj zagrozić, jest dośrodkowanie, strzał, gol! Pierwsza minuta, ależ początek, ależ otwarcie Interu Mediolan!
Będzie mógł grać swoją grę. Teraz Inter będzie mógł postawić właśnie na ten średni blok.
Patrząc z punktu widzenia Interu Mediolan, ale Denzel Dumfries tym razem nie przechytrzył.
A Inigo Martinezem,
Niezła piłka wychodzi, Szczęsny teraz bez łapania tej piłki. Polski bramkarz od razu strzał i co?
który zastępuje Roberta Lewandowskiego jako taka fałszywa dziewiątka, do której trudno się oczywiście przykleić. Natomiast trzeba mieć go na radarze.
Piłka odchodząca od bramki Szczęsnego, Di Marco jeszcze. Jest szansa, gol! 2-0! 21 minuta!
I przy okazji jeszcze Lautaro złapał jakiś uraz.
Po pierwszej połowie już go w akcji nie zobaczymy. Wykonany rzut wolny Wojciech Szczęsny.
Potem gdzieś te zapały, ten zapał, ten entuzjazm Interu, jeśli chodzi o...
W to, co się dzieje i myślę, to może być jeden z głównych winowajców o tym za moment. Szczęsny teraz. Wygrałem Marcosa Thurama.
Genialnie ostatnio gra w zwarciu z naprawdę
Intero, Nicolo Barella, Denzel Dumfries. Szczęsny wychodzi do tej piłki i teraz reprezentant Polski.
niecałe 1600.
Za nami Çalhanoğlu. Çalhanoğlu, dobra wrzutka! Gol! Inter strzela! Radość sympatyków Barcelony, którzy oczywiście przeważają. Są także sympatycy Interu, oni za każdym razem. Dumfries, Dumfries, ciekawe to zagranie, szansa! Gol! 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 Świetną szansę. Teraz piłka do Dumfriesa, musi wyjść Szczęsny.
Zwykle wartościowy za kadencji Xaviego, reprezentant Danii.